Gotowi jesteście, aby w dzisiejszym odcinku zostać prawdziwymi fashionistkami wspólnie z Barbie Extra? W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje dwa ulubione zestawy właśnie z tymi super modnymi laleczkami. W tym zestawie gigantycznym możemy stworzyć aż ponad trzydzieści stylizacji. Natomiast tutaj mamy super modną tęczową laleczkę, która, nie uwierzycie, ma prawdziwego psa w samochodzie. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z super modnymi i super fajnymi lalkami Barbie, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Aha, i powiem Wam w sekrecie, że musicie wpaść na mojego Instagrama oraz na TikToka. To ja sięgam po laleczkę i w dzisiejszym odcinku sami ocenimy, czy ta laleczka to prawdziwy hit, czy też może kit.
Teraz czas.
Na najlepszy moment, czyli na otworzenie tego pudełka. Tadam! O, zobaczcie! O wow, jest i ona.
O rany.
O, spójrzcie tylko na to, jaka jest cudowna!
Teraz już chyba wiecie, dlaczego to jest jedna z moich ulubionych lalek Barbie Extra. Super modna, super znająca się na stylu, urodzie i modzie. Po prostu iście epicka. Ja po prostu nie mogę przestać patrzeć na te jej urocze frędzelki. Ale teraz musicie zwrócić uwagę na to, że ona uwielbia biżuterię. O, ma tutaj złote, gigantyczne kolczyki. Po prostu mega, mega duże. I do tego kilka naszyjników. Tutaj jakieś perełki, tutaj jakiś naszyjnik taki cieniutki i jeszcze złoty naszyjnik z wisiorkiem. Dobra, sprawdzamy, co ma napisane na koszulce. Oczywiście, najpiękniejsze słowo świata, czyli miłość, a po angielsku love. I to w ogóle wygląda jak jakieś graffiti. To jeszcze są płomienie na tej chyba jeansowej kurteczce. Wyglądają troszeczkę jak u jakiegoś harley'owca. Króciutkie shorty jeansowe, a teraz zobaczcie z bliska te buty. Tadam! Zobaczcie, jak pięknie wyglądają na wysokim koturnie i do tego super odważne neonowe skarpety. I makijaż, grube brwi, kocie oko i różowe usta. A co powiecie na te tęczowe włosy? Wow, tęczowe dwa warkoczyki! Pięknie zaplecione, zobaczcie, możemy je poukładać na przykład z przodu, możemy zrzucić do tyłu. A jakie widzimy kolory? Oczywiście na czubku jest różowy, fioletowy, błękitny, zielony i jeszcze do tego na samym końcu żółty. Do całej stylizacji do lalki mamy jeszcze taką mini torebeczkę. Wygląda, jakby była przeźroczysta. Widać, że w środku mamy różowy telefon. I możemy ją powiesić, zobaczcie, tutaj na dłoni. Oprócz tego tutaj ma jeszcze założone jakieś dwie bransoletki i chyba nawet zegarek. Cieniutkie okulary z czarnymi szkiełkami. O rany, teraz nie zobaczymy jej oczu. O wow, zobaczcie. Tadam, tak się prezentuje, ale najlepsze To jest chyba ten samochodzik. Tadam! Zobaczcie na to. O rany, jak on śmiesznie wygląda. Różowy kabriolet z czarnymi kółkami i zobaczcie na to. Tadam! On naprawdę bardzo szybko jeździ, tylko tutaj w środku musi się pojawić psiaczek. I tadam! Proszę bardzo, już go mamy. Tak się prezentuje chyba szczeniaczek, tak mi się wydaje. Czarno-brązowy, ma piękne, czarne, takie opadające uszy i do tego wszystkiego ma jeszcze różową obrożę, więc domyślam się, że to jest chyba dziewczynka. Zobaczcie, możemy ją posadzić o w ten sposób i jedzie sobie przodem w naszym autku, albo w ten sposób bokiem. I zobaczcie, jak śmiga. No chyba musicie przyznać, że najmodniejsza laleczka świata, najmodniejsza Barbie Extra zasługuje na jakieś oklaski, na jakieś światła, zupełnie jakby była na wybiegu.
No dobra, nie wiem, czy ja jestem taką super fajną fashionistką, super taką Sylwią Ekstra, ale postaram się coś z tym zrobić i może wykorzystam takie oto różowe, brokatowe uszy.
Wykorzystam
No dobra, zakładam je zatem na czubek mojej głowy. Poczekajcie, muszę tutaj wszystko ładnie ustawić. O, i jak Wam się podoba? No może nie jest to mega super ekstra modne, ale czuję się już zdecydowanie lepiej wśród tych mega modnych i ekstra lalek. Zobaczcie teraz na to.
Leczek.
Uuu, czas na tę piękność, na laleczkę, która ma ponad, z tego co tutaj zauważyłam, trzydzieści stylizacji. Ona już jest w ogóle szalona i odjechana Barbie, bo ma niebieskie włosy, ale kocham ją chyba nieco bardziej, bo ona ma tutaj słodkiego kociaka. Jeżeli Wy chcecie zobaczyć mojego kotka, to koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama.
Jaka?
Tam często pojawiają się zdjęcia mojego Leona.
O, na
M G. Spójrzcie tylko na to. O wow, ja wiedziałam, że jak wyciągnę ją z opakowania, z pudełka, to ona będzie wyglądać jeszcze piękniej. Wiecie co? Ona nie jest ekstra, ona jest mega, hiper, mega, mega, mega odjechana, najbardziej modna i chyba najbardziej ekstra i kocham tego jej kociaka. Też jest taki szary jak mój kochany Leo, tylko że on ma tutaj jeszcze nawet koronę. A nasza laleczka, tak jak mówiłam, ma długie niebieskie włosy, e, koczek na czubku głowy, taki troszeczkę w stylu Ariany. Zobaczcie tylko, co było dołożone.
grande.
Prawdziwe koło. Koło, które możemy
Kręcić, o rany! I naszymi nagrodami są odpowiednie stroje i dodatki dla naszej laleczki. Więc słuchajcie, chyba zakręcenie kołem zadecyduje, jaką za chwilę będziemy mieli tutaj stylówę. Mogą być spodnie, które mają taką jakby rybią łuskę. Jest chyba jakaś mini spódniczka. Tutaj mamy opaskę, spódniczkę czarną, jakby taką skórzaną. Są gadżety, lusterko i uszy, zupełnie tak jak moje, tylko że w kolorze żółtym. E, kocia stylowa! O wow, to coś chyba dla mnie, dla takiej kociary. I fioletowa stylowa, więc słuchajcie, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu tym zakręcić. Więc uwaga, tadam, tadam, tadam. O, słuchajcie, no na samej górze mamy tutaj tę kieckę taką, ale również tę kocią stylówę.
Kochana, czy ty jesteś gotowa, aby zmienić swoją stylizację? Słuchajcie, ona tak jest przywiązana do swojego kota, że dosłownie ma go przywiązanego do ręki. Chyba żeby nigdzie ten kociek jej nie uciekł. Pamiętacie, co było wylosowane na tym wielkim kole? Na pewno to była ta spódniczka. Zatem słuchajcie, ja muszę ją tutaj odczepić, bo ona jest tutaj przymocowana tak pięknie. Zatem dobra, mamy pierwsze co, skórzaną spódniczkę, a na górę wybrałam tę kocią, przepiękną bluzeczkę. Czy też może, słuchajcie, to jest spódniczka? Nie, to jest bluzeczka, na szczęście się nie pomyliłam, więc też ją odczepiamy i rozbieramy tę piękność. Zobaczcie, to futerko możemy bez problemu ściągnąć bardzo szybciutko. Zobaczmy teraz, jak z tą spódniczką. O rany, musimy ją po prostu tak zsunąć w dół. Dobra, górę już prawie założyłam. Musiałam się pozbyć kociaka z ręki, bo inaczej nie było opcji, aby <laughs> założyć tę bluzeczkę. Teraz delikatnie z tyłu ją sobie tutaj zapinamy, oczywiście na rzepy i zobaczcie. Tadam! Jakie słodkie kociaki! Do tego na dół zapinamy tę super fajną kieckę. Kieckę, czyli taką minióweczkę i zobaczcie, jak się prezentuje kocia stylowa. No chyba musicie przyznać, że ona teraz wygląda jak jakaś super bohaterka, jak kobieta kot. O wow. Wiecie co? Zazdroszczę jej troszeczkę tej kociej bluzeczki. Nie pozostaje nam nic innego, jak jeszcze raz zakręcić tym kołem. Zobaczmy, co nam wylosuje. O rany, na górze znowu jest pokazane tutaj puste, to już zabraliśmy. Są to jeszcze tylko te dodatki. No dobra, chyba się udało, mamy to. Są spodnie i to coś tutaj niebieskie. Zastanawiałam się, co to takiego, a to jest po prostu taka falbanka, którą możemy założyć jako na przykład falbanka pod spódniczkę, albo jako taka falbanka na bluzeczkę, a spodnie wyglądają tak. O wow, o rany, ależ one są błyszczące! Zobaczcie, jak fajnie, szybciutko nasza supermodna Barbie Extra wskoczyła w te spodnie.
Teraz tę falbankę możemy na przykład nałożyć tutaj w pasie i to wygląda jak taka ozdoba do spodni, z tego co widziałam właśnie na rysunku, ale można też jakoś chyba nałożyć tutaj na bluzeczkę. O, na przykład tak bokiem, o zobaczcie, i stworzyć taką inną ozdobę, właśnie niebieską.
Jestem ciekawa, jakie Wy zrobilibyście stylizację z tym super zestawem Barbie Extra.
Bo na pudełku jest tych możliwości pokazanych bardzo, ale to bardzo dużo. Tak jak mówiłam, ponad trzydzieści.
Jak widać, na tym kole zostało jeszcze kilka e, elementów do stworzenia stylizacji. Właśnie bluzeczka, buty, okulary i na przykład taka tiulowa spódniczka.
Jak myślicie, że dobrze wybrałam moje dwie ulubione, najpiękniejsze laleczki Barbie Extra? Tę w niebieskich, długich włosach, która uwielbia się przebierać i zmieniać swoje stylizacje, oraz laleczkę w tęczowych włosach, która ma przepięknego psiaka w samochodzie.
Barbie Extra są zdecydowanie
Tak ekstra, że aż nie można tego wyrazić słowami. Dajcie znać na dole w komentarzu, która z nich podoba Wam się bardziej. Ta w niebieskich czy w tęczowych włosach. Jeżeli napiszecie, to na pewno przypnę Wam serduszko. A teraz się już z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!